Jestem teraz w Pilicy na drodze wojewódzkiej siedemset dziewięćdziesiąt i tą siedemset dziewięćdziesiątką będę jechał właśnie przez Pilicę, będę z niej również wyjeżdżał. Troszkę pomaga mi w tym również nawigacja. O, dokładnie to teraz będę wjeżdżał do Pilicy z Biskupic. I generalnie jestem ciekaw, czy tutaj siedemset dziewięćdziesiąt w ogóle w rynek idzie. Wydaje mi się, że chyba nie. No, na drogowskazie siedemset dziewięćdziesiąt nie mam drogi. Rynek jest na prawo. Nawigacja się nie odzywa. Tutaj generalnie w Pilicy trzeba bardzo uważać, bo tutaj są... Yy,
Za dwieście metrów. Jedź dalej prosto.
jedź dalej prosto, czyli właśnie tutaj też jest takie skrzyżowanie, gdzie to prosto można różnie interpretować, bo zobaczcie, tutaj jest dróg. Prosto to jest ta taka...
Jedź dalej prosto.
Jedź dalej prosto, czyli tam jedziemy, tam, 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 w kierunku Żarnowca. Mam tutaj stopa. Muszę ustąpić z przeciwka oraz z prawej.
Mówię, na, na, na prawo.
Ulica Żarnowiecka tutaj jest. A przed nami cztery zakręty. Niebezpieczne. Raz tu chyba jadę tak w ogóle, to pierwszy raz w ogóle w Żarnowcu.
Nie, byliśmy
W Żarnowcu byłem, ale, ale chyba, chyba inaczej żeśmy wtedy. Nie kojarzę w ogóle, w ogóle tej drogi.